O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Nowenna do Krwi Chrystusa. Dzień siódmy. Panie Jezu, przyjmuję wszystko, co mi dziś ześlesz, jako zadośćuczynienie za moje grzechy. Składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi. Każdego dnia spotykają mnie także piękne i dobre rzeczy, choć może nie zawsze i nie od razu potrafię je zauważyć i się nimi cieszyć. Ale jest tak wiele momentów, w których z serca wypływa modlitewne westchnienie: dzięki Ci, Panie. Także one są obmyte krwią Chrystusa. Także one są Jego darem dla mnie. Także te chwile, sprawy, te małe i duże powody do wdzięczności pragnę przyjmować od Jezusa ku Jego chwale. Wdzięczność otwiera serce i poszerzając je, przygotowuje na przyjęcie następnych darów i łask, jakimi Pan chce mnie umocnić na drodze, podtrzymać, przypomnieć o swojej nieustannej opiece nade mną. Wychwalam Boga w Jego darach i oddaję Mu cześć, a Jego chwała wypełnia moje serce i rozwija je do pełni miłości.
A dlaczego przez ręce Maryi? Ponieważ ona to, co złożę w jej ręce, oczyści, upiększy i podaruje Jezusowi. On niczego nie odmówi swojej matce i z jej ręki nawet coś najmniejszego przyjmie jako dar jej wielkiej miłości. A przez nią będzie mi łatwiej. To dobra droga. Modlitwa ochrony przed złem do krwi Chrystusa. Niech przenajświętsza krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, przelana na krzyżu, a ofiarowana podczas każdej mszy świętej na ołtarzach całego świata, uwolni mnie i moich bliskich od grzechów, uchroni przed atakami duchów ciemności, uzdrowi nasze dusze i ciała od wszelkich niemocy. Niech ochroni nasze domy i miejsca, gdzie przebywamy. Niech ochroni wszystkich członków mojej rodziny i tych, których noszę w swoim sercu. Niech stąpi Duch Święty. Niech zwycięstwo należy do Chrystusa.
Panie Jezu, ochroń dzieci swoje, które odkupiłeś swoją drogocenną krwią. Amen. Litania do najdroższej krwi Chrystusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłatą naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, Wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii. Wybaw nas. Krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza. Wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.